Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zapisywać filmy w dobrej jakości. Więc zaczynamy. Wchodzimy w Windows Live Movie Maker. Poczekajmy. Pierdziele. Trochę mam wolny komp, wiecie, bo to jest stary. No i tutaj o, mam kawałek jakiegoś filmu, to przeciągamy. No jakiś jest film, co nie? Klikamy o tutaj. Zapisz film. Wysoka rozdzielczość. Ja polecam zapisywanie na pulpicie. Zapisz. I musicie tutaj czekać do 100 i później zamknij, to koniec. No i to dla was się na pulpicie. Już będę kończył. Do zobaczenia.